Cześć! Dzisiaj w cyklu CRM Out of the Box chciałbym pokazać Wam bardzo fajną i prostą zarazem funkcjonalność w ramach systemu CRM Dynamics 365. Ja pokażę ją w części sprzedażowej, aczkolwiek dotyczy ona wszystkich modułów, które w ramach pakietu Customer Engagement, pakietu CRM-owego Dynamicsa 365 dotyczą. Chciałbym pokazać Wam mianowicie pola zestawień obliczeniowe, pola, które pozwalają nam na zbudowanie prostej i fajnej segmentacji na naszych klientach, na naszych kontaktach, na naszych potencjalnych klientach na podstawie zarejestrowanych dla nich czy to ofert, czy to szans sprzedaży, czy to potencjalnych zamówień, czy faktur. Jesteśmy w stanie zbudować takie zestawienia, które finansowo posegmentują nam takiego klienta, włożą go w odpowiednią grupę. W tym celu dodałem sobie wcześniej sekcję na moim kliencie segmentacja i wartości i jak widzicie, utworzyłem sobie takie pole suma z ofert, które pokazuje mi, jak sama nazwa wskazuje, sumę ofert, wartości ofert, które wystawiłem takiemu klientowi. Oczywiście mógłbym tę sumę zawęzić do ubiegłego roku, mógłbym tę sumę zawęzić do 5 ostatnich lat, mógłbym tę sumę zawęzić do ostatnich miesięcy i budować sobie tutaj odpowiednią segmentację, widząc tak naprawdę, jak performuje sprzedażowo mój klient. Jak zrobić sobie takie zestawienie, jak przygotować sobie takie pole, aby później wykorzystywać je właśnie w celach raportowych, mieć ten widok, ulepszony widok 360 stopni, jak ten mój klient performuje sprzedażowo. W tym celu przeniesiemy się teraz do Power Appsów, adres makepowerapps.com. Wybieramy nasze środowisko, w którym będziemy tworzyć sobie takie zestawienie. Wchodzimy w rozwiązania i w tych rozwiązaniach szukamy naszego rozwiązania, które będziemy modyfikować, do którego dodamy nasze pole zestawień. W tym rozwiązaniu oczywiście wykorzystamy, w moim przykładzie będzie to klient, w związku z tym wykorzystamy obszar klientów, tabelę klientów i dodamy sobie kolejne pole zestawienia, tym razem chcąc w tych segmentacjach i wartościach pokazać, ile mamy w szansach sprzedaży pieniędzy na tym kliencie, ile potencjalnie możemy jeszcze na nim zarobić. Zatem do dzieła. Wybieramy sobie przycisk Dodaj kolumnę i wybieramy sobie suma, nazwijmy to suma z szans sprzedaży.
Suma szans sprzedaży. Oczywiście chcemy policzyć wartość walutową, a więc wybieramy pole typu waluta. Oczywiście będzie to pole opcjonalne, będzie się nam liczyć automatycznie. Oczywiście możemy po nim wyszukiwać. No i teraz najważniejsze, że musimy dodać tutaj wartość pola obliczeniowe lub akumulowane i wybrać to pole jako pakiet zbiorczy. Takie tłumaczenie zaproponował nam Microsoft. Pakiet zbiorczy ma oznaczać, że jest to pole zestawienia, zbieramy informacje z innych tabel powiązanych z danym obszarem, do którego dodaliśmy to pole, w tym przypadku klient. No i to pole będzie nam się sumować w naszym przypadku, w naszym scenariuszu szans sprzedaży. Poszukajmy zatem tego naszego dodanego pola, gdzie to suma z szans sprzedaży utworzyło nam się tutaj, jest polem walutowym. Wybierzmy sobie to pole, wybierzmy przycisk Otwórz akumulację. Powinno otworzyć nam się okienko, w którym będziemy mogli określić, co chcemy posumować, co chcemy zestawić w naszym polu, jakie wartości chcemy wyświetlić. A zatem w encji źródłowej, czyli to, gdzie jesteśmy, to oczywiście nasz klient. Chcemy posumować wszystkie szanse sprzedaży powiązane z tym klientem. A więc szukamy na liście szans sprzedaży. Po kliencie wybieramy sobie OK. Proszę zauważyć, że tutaj w następnym kroku możemy sobie określić ten warunek, o którym mówiłem w moim wstępie. A zatem, czy jeżeli chcemy sobie pokazać te szanse sprzedaży w ciągu ostatniego roku, możemy sobie wybrać tutaj data utworzenia jest większa niż 1 stycznia. Zatem wszystkie szanse sprzedaży utworzone od 1 stycznia 2021 roku pojawią nam się w tym zestawieniu. Oczywiście tych warunków możemy dodać więcej, możemy je odpowiednio ze sobą łączyć logicznie. Zatem w naszym przypadku będą to pokrewne szanse sprzedaży do naszego klienta, które zostały utworzone po 1 stycznia bieżącego roku. No i teraz co chcemy zagregować? Musimy wskazać pole, którego wartość chcemy sumować, jak w moim przypadku, ale proszę zauważyć, że są tu też operatory pozwalające nam na wyliczenie średniej, co też może być ciekawym case'em biznesowym w przypadku naszej segmentacji. Może nam system tutaj wyliczyć maksymalną wartość bądź minimalną wartość, jeżeli chcemy pokazać największą bądź najmniejszą fakturę, jaką wystawiliśmy takiemu danemu klientowi. Stąd również możemy uzyskać taką wartość. W naszym przypadku oczywiście będzie to szacowany przychód. Sumujemy go dla takiego klienta. A więc mamy zdefiniowaną naszą agregację, zapisujemy i zamykamy.
okno edycji kolumny zestawienia. Skończyliśmy taką edycję kolumny zestawienia, a zatem kolejnym krokiem będzie wrzucenie tego naszego pola na formularz, umieszczenie go na formularzu. Wybieramy sobie nasz formularz, w moim przypadku jest to formularz Account. Szukam mojej sekcji segmentacja i wartości. Mam tu już sumę z ofert. Teraz chciałbym dodać jeszcze pole formularza. Sumę z szans sprzedaży. Oczywiście wybieramy sumę z szans sprzedaży przeliczaną walutowo, nie tę z opisem podstawowa w nawiasie. Ta z opisem podstawowa w nawiasie będzie nam tylko pokazywać walutę bazową naszej organizacji, zatem proszę pamiętać, że wybieramy zawsze sumę z szans sprzedaży bez dodatku podstawowa. Wrzucamy ją pod sumę z ofert, zapisujemy nasz formularz, publikujemy teraz zmiany dla tego formularza i wrócimy do systemu CRM po opublikowaniu zmian. Nasze pole powinno nam się pojawić pod polem dotyczącym sumy z ofert. Wracamy do systemu CRM. Odświeżam mój obszar roboczy, odświeżam moją formatkę klienta. Proszę zauważyć, w tej chwili ta informacja o sumie szans sprzedaży pojawiła mi się w moim obszarze segmentacji i wartości, natomiast nie została jeszcze przeliczona. System automatycznie przelicza te wartości, może je przeliczać w dowolnym, ustalonym przez nas interwale. Domyślnie zdaje się jest to przeliczane co godzinę, w związku z tym nie będziemy czekać godziny, tylko jest na to magiczny sposób, aby przeliczyć sobie to ręcznie. Za każdym razem możemy sobie taką informację, nie czekając na automatyczne przeliczenie, uzyskać. Wystarczy w tym celu kliknąć na kalkulator, obliczyć ponownie i proszę zauważyć, wpadła nam tutaj suma naszych szans sprzedaży 20 tysięcy na szansach sprzedaży utworzonych od 1 stycznia 2021 roku. Sprawdźmy, czy to prawda. Wejdźmy sobie w szanse sprzedaży w powiązanych tabelach naszego klienta, czyli sprawdzamy, czy w relacji z tym naszym klientem rzeczywiście są dwie szanse sprzedaży na 10 tysięcy złotych. Jeżeli również drugie pole działa nam poprawnie, to powinniśmy mieć również oferty na sumę 30 tysięcy, 24 800 złotych.
A tych ofert prawdopodobnie jest więcej. Zobaczmy, bo tutaj mamy... Tak, tu się zgadza. Tych ofert jest więcej, w związku z tym ta kwota, którą 30 080 zł, którą pokazuje nam 880 zł, którą pokazuje nam system w pierwszym polu, również jest poprawna. Także jak widzicie Państwo, system liczy zgodnie z naszymi założonymi kryteriami łączne kwoty, czy to szans sprzedaży, czy to ofert, jak w przykładzie, który wyświetlam teraz na ekranie. Docelowo możemy zbudować sobie dowolną liczbę takich pól, możemy sobie określić warunki na tych polach i oprzeć o te pola segmentację pozwalającą na precyzyjne umieszczenie klienta w jakiejś grupie na podstawie jego osiągów finansowych, na podstawie tego, ile do tej pory mu sprzedaliśmy, ile mamy w tym do tej pory w lejku z tym klientem i tak dalej, i tak dalej. Pola zestawień pozwalające na budowę segmentacji i wzbogacenie widoku 360 stopni.